Powodzenia.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
dwadzieścia, cztery lewy przez szczyt, pięćdziesiąt, trzy prawy do dwa lewy długi, otwiera. Do trzy prawy, do dwa lewy, zacisk, trzydzieści. trzy prawy długi, otwiera, zacisk, jeden długi, do cztery lewy długi. trzydzieści, prawą do jeden lewy. trzydzieści przez szczyt, nagły nawrót, dwa lewy, pięćdziesiąt. cztery prawy, bardzo długi zacisk, trzy, pięćdziesiąt. dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy, bardzo długi, trzydzieści. cztery prawy przez szczyt, do dwa lewy długi zacisk, do dwa prawy długi. Do jeden lewy długi, otwiera pięćdziesiąt. jeden prawy długi, otwiera, do jeden lewy długi. Do dwa prawy długi zacisk, jeden do trzy lewy długi zacisk. Do cztery prawy, trzy lewy długi, sześćdziesiąt. cztery prawy, bardzo, bardzo długi, otwiera sześć przez szczyt, pięćdziesiąt. Ukryty skręt, lewy zacisk, jeden przez szczyt. Koniec śniegu, do dwa prawy długi, powoli, pięćdziesiąt. cztery lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk, jeden zacisk. Do cztery prawy długi, otwiera przez szczyt. Ostrożnie, trzydzieści, trzy prawy długi przez szczyt, wąsko, słupki, trzydzieści. Trzy prawy bardzo długi przez szczyt, potem cztery prawy, sześćdziesiąt. Pięć lewy przez szczyt, osiemdziesiąt. Środkiem przez szczyt do trzy prawy długi, otwiera, trzydzieści, ostrożnie, dwa lewy zacisk. Do dwa prawy zacisk, do dwa lewy zacisk, do dwa prawy zacisk.
Do cztery lewy przez szczyt, bardzo długi zacisk, dwa zacisk. Dwa prawy, długi zacisk do dwa lewy, długi, otwiera pięćdziesiąt. Trzy prawy, otwiera lewą przez szczyt pięćdziesiąt. Lewą do powoli, cztery prawy zacisk, do wybój, ukryty nawrót lewy. Otwiera do sześć prawy. Do powoli, sześć lewy przez szczyt, długi, ostrożnie zacisk, do ukryty, otwarty nawrót prawy. Otwiera sto pięćdziesiąt. Przez metę B H. Opony dobrze trzymają?